24 sierpnia i As mieczy. As mieczy, czyli łącznie z wibracją tego miesiąca, Tarot mówi: ruszaj do przodu. To jest czas dla ciebie, to jest czas, żebyś wypowiedział, wypowiedziała swoje zdanie, nawet jeżeli ono może nie spodobać się otoczeniu. To jest czas radykalnych decyzji, takich, które muszą przynieść tylko i wyłącznie korzystne zmiany. Ale i również to jest taka karta, która namawia nas do utrzymywania kontaktów słownych. Mówi o tych, o których zapomnieliśmy. Nawet już nie chodzi o pisanie odręczne, bo wiadomo, że mało osób w tej chwili tego typu sztukę uprawia, ale pamiętajcie, proszę Państwa, że wasi bliżsi i dalsi znajomi, czy rodzina nawet, bardzo czekają na kontakty od was. Nawet jeżeli Państwo są bardzo zajęci, to warto znaleźć kawałek wolnej chwili, żeby jednak się skontaktować z bliskimi, bo to jest również karta, która mówi o tym, że pewne znajomości, ponieważ nie są pielęgnowane, po prostu dzisiaj nagle odejdą w niebyt. Proszę o tym pamiętać. Polecamy się. dobrawróżba.pl.